Przychodzi. Ten, z którym mamy się spotkać w wieczności, kiedy wszyscy, czy chcemy, czy nie chcemy, przekroczymy próg zwany śmiercią. Mamy już przykłady z historii tych potężnych, czasami i szalonych, czy to przywódców, czy władców, którym marzyła się nieśmiertelność, którzy nie chcieli umierać, robili wszystko. Dawno zmarli. Śmierć jest taką siłą, przed którą człowiek okazuje się mały. I tą świadomość my wszyscy dzisiaj musimy nosić w sobie. Przyjdzie czas, kiedy staniemy przed Panem naszym Jezusem Chrystusem. Czy chcemy, czy nie chcemy. Czy jesteśmy bogaci, czy biedni. Spójrzcie, kochani, jeszcze raz na tą tragiczną katastrofę lotniczą, gdzie pod Smoleńskiem zginęło 96 naszych rodaków. A wśród nich prezydent, głowa państwa, wydawałoby się tak dobrze strzeżony, i zwykła stewardesa. Wszyscy jednakowo poginęli. Wszyscy jednakowo staną przed Panem, Bogiem żywym, sędzią żywych i umarłych. On nam dzisiaj daje chleb, abyśmy nim posileni mogli dotrzeć do życia niekończącego się, życia w prawdziwym szczęściu. Ale jednocześnie święty Paweł nas przestrzega. Masz lekarstwo na nieśmiertelność, ale z drugiej strony, człowieku, badaj swoje sumienie, abyś ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa przyjmował godnie, bo jeśli nie, to tak jak on mówi, śmierć sobie gotujesz. A ponadto pisząc do wspólnoty, którą założył chrześcijan w Koryncie, to jest miejscowość w obecnej Grecji, pisał do nich, że ze względu na brak szacunku właśnie do Jezusa Eucharystycznego jest wśród was <clears throat> tak wiele osób chorych i tak wielu pomarłych. On miał natchnienie, wiedzę pochodzącą z nieba samego i mógł o tym powiedzieć tym chrześcijanom. Przez to, że źle traktujecie Pana Jezusa wśród was, są nieszczęścia. I to straszliwe, bo i choroba, i śmierć. My dzisiaj, kochani, takiej wiedzy nie posiadamy. Jednakże mądrzy przez pouczenie świętego Pawła, apostoła, pochodzące z nieba samego, Też możemy wnioskować, że jeżeli niegodnie, niewłaściwie będziemy odnosić się do Eucharystii, to również z tym związana jest i kara, i gniew Boży. Dlatego, kochani, dzisiaj wdzięczni za to, że tutaj, w tej waszej wspaniałej parafii jest taki piękny ołtarz, na którym też będzie przechowywany Pan Jezus, będzie sprawowana ofiara eucharystyczna. Bogu za to wszystko jesteśmy wdzięczni. Za to wszystko, co się tutaj, w tym waszym przepięknym kościele będzie dokonywało, a w sposób szczególny dzisiaj Panu Jezusowi chcemy powiedzieć: dziękujemy Ci, Jezu, że jesteś z nami, że wśród tych różnych bolączek dnia codziennego nas nie opuszczasz. Dziękujemy, że możemy przyjść tutaj do Ciebie, otworzyć nasze serca, a Ty nas umocnisz i pocieszysz. I za Twoją obecność, Panie, wśród nas składamy Ci ogromne dzięki. Amen. A teraz wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,
W jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, w jedynego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba za sprawą Ducha Świętego, przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas <clears throat> pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję Jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, nieustającej pomocy, przedstawmy Bogu nasze prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby dla wszystkich ludzi był źródłem wody dającej życie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za biskupów, a w szczególności za biskupa Grzegorza, aby ich życiu i posłudze duszpasterskiej towarzyszyła obecność Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich kapłanów, aby pełniąc posługę sakramentalną, byli wiernymi sługami Bożych tajemnic. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież z naszej parafii, aby przez całe swoje życie stawali się świadkami Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych i cierpiących, aby nigdy się nie obawiali powierzać swojego życia Bogu w ufnej modlitwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, którzy przekazali nam skarb wiary, aby na wieki chwalili Boże miłosierdzie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą parafię, aby Bóg umocnił w niej jedność i wiarę dla dobra całego Kościoła Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Módlmy się za nasze święte zgromadzenie, abyśmy przez częste przystępowanie do stołu Pańskiego przemieniali siebie na prawdziwe mieszkanie Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, jeśli jest taka Twoja wola, zechciej wysłuchać wszystkich próśb naszych przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.